Przepraszam, bardzo przepraszam, mówił gorąco Rogalik, ale ja jestem taki szczęśliwy. O Boże, jak ja jestem szczęśliwy. Dobrze, już dobrze, powiedziała pani Zawicka, ale co się panu przydarzyło? O, proszę pani, niedawno w cukierni panna Ewa jadła lody i mówi, niech pan siądzie z nami. Ach, szepnęła Ewcia, zaczynając pojmować. Nic nie rozumiem, rzekła pani Zawicka. Niechże mama uważa, zaśmiał się Jerzy. Pan Rogalik był w cukierni z Ewcią. W, wcale nie, zawołała Ewcia. Ja byłam w cukierni z panem Mudrowiczem. Tak, tak, potwierdził gorąco miły Rogalik. I pan Mudrowicz kazał mi przyjść. A mówił pan, że Ewcia. Panna Ewa kazała mi przyjść do stołu, a pan Mudrowicz do siebie. Mówił, niech mi pan pokaże swoje obrazki, panie Rogalik. I ja tam dzisiaj byłem. U pana Mudrowicza? Zdumiał się Jerzy. Tak, tak. Zaniosłem mu obrazy, a on patrzy, patrzy i mówi. Jeszcze nie to, co być powinno, ale z ciebie, chłopcze, coś będzie. Patrz, jak maluje Zawicki i ucz się. O, szepnął Jerzy, tak powiedział? Tak. A potem długo myślał, poklepał mnie po ramieniu i powiada. Słuchaj, chłopcze, ja mam, a ty nie masz, więc się podzielimy. Na trzecim piętrze jest tu wolny pokoik, tam sobie będziesz mieszkał. A żebyś miał co jeść, dostaniesz ode mnie stypendium do czasu ukończenia nauki. O Boże! Zdławionym głosem wykrzyknęła Ewcia. Ja też tak zawołałem, proszę pani, mówił zdyszanym, gorącym głosem Rogalik. Świat się zakręcił razem ze mną. Zacząłem mu dziękować, a on powiada, nie mnie dziękuj, nie mnie, ale pannie Tyszowskiej musisz podziękować. I bardzo się cieszył. A ja zawołałem, pannie Tyszowskiej, już lecę. I wybiegłem. Tak biegłem, że zostawiłem u pana Mudrowicza kapelusz. O, panno Ewo, panno Ewo, bo gdyby nie pani... Na kolana, Rogalik! Wrzasnął Jerzy przeraźliwym głosem. Zdawało się, że ten głos był wystrzałem armatnim, co ugodził Rogalika w szlachetną pierś i powalił go do stóp Ewci, która pisnąwszy cichutko skryła się w ramionach pani Zawickiej. Pani Zawickiej zaś zdawało się, że jest w teatrze, na tak dziwnej sztuce, iż nie wiedziała, czy śmiać się, czy płakać. Co pan z nami wszystkimi wyprawia? Mówiła Ewa do pana Mudrowicza, który był najwyraźniej zawstydzony. Najpierw uszczęśliwił pan panią Zawicką, a przez to Jerzego i mnie, a wczoraj Rogalik postradał ze szczęścia zmysły. <laughs> Rogalik zostawił u mnie kapelusz, mruknął pan Mudrowicz. I kapelusz, i głowę, i serce. Pan nie może sobie wyobrazić, co się z nim działo. Ach, mówić nie warto.
Och, żeby wszyscy byli tacy jak pan. Wtedy byłoby smutno na świecie, bąknął pan Mudrowicz. Przestań, Ewuniu. I wierz mi, że mnie było znacznie przyjemniej niż temu rogalikowi. Ale, ale, czy zostaniesz u mnie na obiedzie? Nie mogę, bo jadę do Otwocka, do Zosi Szymbartówny. W takim razie ja jadę z tobą, rzekł pan Mudrowicz z mocą. Nie dał się odwieść od tego zamiaru, twierdząc, że od wielu lat nie wyjeżdżał poza Warszawę, więc szalona wyprawa aż do Otwocka będzie dla niego wyprawą do ziemi obiecanej, czemu trudno było zaprzeczyć, gdyż Otwock żywicą pachnący dziwnie przypomina izraelskie rubieże. Nie zgodził się też na jazdę pociągiem i ku niesłychanej radości Ewy kazał Pawłowi sprowadzić automobil. Pan Mudrowicz patrzył i słuchał. Nie chciał przeszkadzać przyjaciółkom i nie chciał im zabierać ani jednej chwili. Ewcia wygadała przez pół godziny dwa grube tomy, w których było wszystko. I o Zawickich, i o Basi, i o panu Mudrowiczu. Zosia spojrzała na niego szeroko rozwartymi oczami, pełnymi mądrej tkliwości cierpiącego człowieka. Potem uśmiechnęła się bledziutkim uśmiechem i położyła rękę na jego ręce. Starszy człowiek zadrżał. Pan musi być strasznie dobry, mówiła cichuteńko, skoro Ewcia pana tak kocha. Pan Mudrowicz chciał coś powiedzieć, ale nie mógł. Na szczęście przypomniał sobie o pudełku ze słodyczami, które położył przy sobie na ziemi. Podniósł je niezręcznym ruchem i położył obok Zosi. Boże złoty, to dla mnie? Od Ewci, zamruczał dziwnie pan Mudrowicz. Od Ewci, od Ewci, wszystko zawsze od Ewci, zaśmiała się Ewa. Nie wiesz panu, Zosieńko, to pan Mudrowicz ci przywiózł, a dlatego takie małe pudełeczko, bo w całej Warszawie nie było większego. Okazało się jednak, że ogromne pudło było zbyt małe, gdyż poszło ono natychmiast w okrężną drogę do sąsiadek. Ewcia biegała z nim na polecenie Zosi i karmiła biedne dziewczęta jak wróble. Zdawało się, że każda czekoladka jest pigułką szczęścia, która wywołuje uśmiechy i ciche okrzyki. Pan Mudrowicz pomyślał ponuro, że jest złym człowiekiem, bo przywiózł tylko jedno pudełko. Nie wiadomo, czy z tego, czy też z innego powodu podniósł się nagle i rzekł: Pogadajcie tu sobie, dziewczęta, a ja obejrzę sanatorium. Szedł powoli z odkrytą głową, jakby jej nie śmiał nakryć w obliczu cierpienia, i po chwili zniknął za zakrętem. Podczas powrotnej drogi był zamyślony i milczący. Raz tylko powiedział tak, jak gdyby głośno rozmyślał.
Człowiekowi zdaje się zawsze, że jego osobiste cierpienie jest największe na świecie. A to jego cierpienie jest tylko kropelką w oceanie. Niech mi Bóg przebaczy. Ewcia nie przemówiła ani słowem, nie chcąc mącić jego zatroskanej zadumy. Wiedziała, o czym mówi sam do siebie, pomyślała jednak, że może on nie pragnie, aby wiedziała. Dopiero gdy dojeżdżali do Warszawy, pan Mudrowicz jak gdyby się obudził. Powiedz mi, Ewuniu, mówił nie patrząc na nią jakby od niechcenia, kto są ci, jakże im tam, no ci Szymbartowie? To biedni ludzie, odrzekła. Pan Szymbart jest człowiekiem roztropnym i żyje z małej emerytury, a pani Szymbartowa jest kobietą nieszczęśliwą. Tak, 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 wiem, mówiłaś mi o tym. Biedna ta Zosia. A, a gdzie to oni mieszkają? Ewcia odpowiedziała bardzo ściśle, nieco zdziwiona, po co panu Mudrowiczowi ta wiadomość. Jeszcze więcej zdumiały ją następne jego słowa. Ewuniu, mówił powoli i z namysłem, chcę cię o coś bardzo serdecznie poprosić. Otóż rzecz jest taka. Może się zdarzyć, że rodzice Zosi otrzymają przyjemną wiadomość. Wszystko jedno jaką. Ty się o niej oczywiście dowiesz. Przyrzeknij mi, drogie dziecko, że nie będziesz robić żadnych przypuszczeń i że nie będziesz żadnych snuć domysłów. Najlepiej będzie, jeśli oświadczysz, że o niczym nie wiesz, co zresztą będzie prawdą. Skoro nie wiem, to nie powiem, zaśmiała się Ewcia. Tak, ale ty wiesz z pewnością, ile jest w Warszawie much. Więc tak długo będziesz szukać, aż znajdziesz. Proszę cię, nie czyń tego, dobrze? Dobrze.